Ale myślę, że zamknęłam.
No skróty to są fajne rzeczy. No dobrze, Ctrl-C tą ramkę sobie z niebieskimi tymi maszynami kopiujemy. Przełączamy się z powrotem Ctrl F6 na oprawy. Idziemy na stronicę drugą, pustą. I Ctrl Alt Shift V dokładnie w to samo miejsce wklejamy. Ale ten obrazek Ctrl E podmieniamy na oprawy JPEG-a. Na JPEG. Dokładnie się wprowadził, taką samą skalę przyjął. Dokładnie Ctrl S. Super. No poczekam, aż tam się to zrobi. Oprawy, ale JPEG. No, super. Teraz sprawa kolejna. Namęczyliśmy się w rozdziale pierwszym i potworzyliśmy sobie styl. Będziemy chcieli te same style mieć. Zobaczcie na palecie styli, że jest styl rozdział w nowym dokumencie. Skąd on się wziął? No bo żeśmy ramkę skopiowali tekstową, pamiętamy? No to od razu poprawmy jej tytuł. Czyli idziemy na stronicę pierwszą i teraz wprowadzamy narzędziem tekstu kursor gdzieś tutaj do tej ramki. Ctrl A, zaznaczamy tekst i wpisujemy tytuł oprawy. Dobra. Czyli kopiując obiekty, ramki tekstowe, style się przenoszą. No tak, ale myśmy w tamtym dokumencie więcej utworzyli tych stylów, które byśmy chcieli mieć tutaj. W związku z tym będziemy chcieli te elementy przenieść do nowego dokumentu oprawy. Jak to zrobić? Z menu, tu się świetnie to jest rozwiązane w Quarku rewelacyjnie. Z menu File wybieramy Append, dołącz. Otworzył się Wam folder, w którym trzeba wskazać dokument, z którego coś chcecie dołączyć do tego dokumentu. Byleście mieli czynne teraz oprawy.
Tu sprawdźcie, to w tabelce jest oprawa, dobrze. Bo jesteście w media. Idźcie piętro wyżej i wskażcie Państwo dokument produkcja. A następnie powiedzcie otwórz. I on otworzył okno, w którym zobaczcie, co można dołączać. To są wszystkie rzeczy, które można z jednego dokumentu przełączać do drugiego dokumentu, żeby się skopiowały. My chcemy style sheets, czyli arkusze stylów, wszystkie dołączyć do drugiego dokumentu. Available mówi, które są dostępne do dołączenia. Jeżeli któryś zaznaczymy, to możemy powiedzieć include. A jeżeli któryś z tych, cośmy wprowadzili, nie chcemy, chcemy wywalić, nie, pomyliłem się, to z powrotem go przenosimy na to okno. Ale my chcemy style dołączyć wszystkie, include all. Naciskamy include. Wszystkie się chcą przenieść. Teraz jeszcze patrzę, co jeszcze chcemy dołączyć. A zaznaczmy layout. Co to jest layout? To się zaimportuje cały nasz layout.
Są te linie, tak?
Słucham?
W layoutie są te linie takie brzegowe, tak?
Jakie linie? Layout? No to jest tamten dokument cały. Layout to jest określona liczba stron dokumentu. To jest layout. My jesteśmy w projekcie. Projekt może zawierać kilka layoutów. No, czy ja coś mówię, co pan nie rozumie? Bo nie wiem.
Nie, nic.
Nie rozumie pan, co to jest layout? Layout to jest określona liczba stron dokumentu. W projekcie może być wiele layoutów różnych. Jeden może mieć 15 stronic, drugi może mieć jedną stronicę, ale być stroną internetową, trzeci może być animacją flasha, pięć jeszcze innych innymi. To jest projekt. A layout to jest jedna taka część o dowolnej liczbie stronic. Myśmy zrobili przed chwilą projekt, który się nazywał Produkcja, który był jeden layout zawierał, tylko to, cośmy tam zrobili, tak?
Te mazy? Nie. Okej, przepraszam.
Nie rozumie pan, co to jest układ layout, ileś stronic w dokumencie, ile nasz dokument liczył stron?
No 5 stron.
Nie, 4.
4, tak.
I to jest layout.
Te 4 strony to jest layout.
A co to jest w takim razie to są strony master strony.
Master? To są strony główne w layoutie.
I to się nie eksportuje już.
Zaraz zobaczy pan.
Okej.
Proszę Państwa. No, jeżeli nie rozumiemy podstaw Quarka, to w nim nie możemy działać. Na samym początku, kto nie był na zajęciach albo nie uważał, to stracił. Ja tylko przypomnę. W Quarku się tworzy projekty. Projekt. Projekt jest pojęciem bardzo szerokim. W jednym projekcie można umieścić layout lub dowolną liczbę layoutów. Jeden layout to jest układ określonej liczby stron. Tak? Teksty, style, w ogóle wszystko, co tworzy ten obok w projekcie w Quarku. Nie robiliśmy takich dokumentów, ale ja Wam mówię, czym jest projekt. Można utworzyć inny layout zawierający tamten 4 strony, a teraz będzie 15 stronic zawierał jakiegoś innej treści. Oprócz tego można utworzyć jeszcze jeden layout, który nie będzie dokumentem do drukowania, tylko na przykład stroną internetową, bo Quark tak może zrobić. Strony robi internet. Jeszcze można utworzyć 5 layoutów, które będą animacją flash, coś się będzie ruszało, jeździło. I to wszystko tworzy projekt. Kiedy ja teraz do tego projektu oprawy chcę dołączyć layout, to tu są wykazane wszystkie layouty zawarte w tym projekcie, który wskazałem przed chwilą na dysku. Tam jest jeden layout, dlatego mamy tutaj jeden layout. Ja go chcę dołączyć. Przed chwilą pokazałem, że jak myśmy przez zwykłe kopiowanie włączyli sobie style, to layout, jak ja zaimportuję, to tym bardziej włączę wszystko, co było tam, rozumiemy? Bo ja w ramki tekstowe, nie wiem, co tam się zaimportuje, zobaczymy. W związku z tym nawet możemy przejść na tą paletę Style Sheets, gdzie kazaliśmy włączyć wszystkie style i usunąć je w cholerę, bo my chcemy właśnie zaimportować layout. Zobaczę, co z tego wyjdzie, jak źle, to się wycofamy. I ten layout, który jest w tym naszym dokumencie, jeden jest. Włączamy, każemy include.
Naciskamy OK. Otworzył się Państwu komunikat, że chcesz dołączyć layout. Tak? Się pyta, czy dołączenie spowoduje dołączenie arkuszy stylów, kolorów, reguł dzielenia na sylaby, wykazów, znaczników tam takich kresek i podkresek i innych, hanging, znaczników zawieszenia, stron głównych stowarzyszonych z layoutem. Wszystko się będzie, on tylko nam mówi. Jak ktoś źle zrobił, no to naciśnie cancel a jak naciśnie OK, no zobaczmy, co się stanie. Teraz on pokazał okno konfliktów. Jeżeli w nowym dokumencie, tym, do którego importujemy, znajdzie gdziekolwiek taką samą nazwę, styl, koloru, nie wiem, mastera, czegokolwiek, taką samą nazwę i te dwie pod tymi nazwami będą dwa różne cechy będą ustawione, to on zgłosi konflikt. Zobaczcie, zgłosił konflikt dla stylu normal, tak? Że existing jest Arial 12-punktowy, a w tym dokumencie nowym, do którego importujemy, ma na przykład Calibri 13 punktów. I teraz użytkownik musi podjąć decyzję, czy zaimportować ten normal, ale zmienić mu nazwę, wtedy by otworzył okno i powiedział, jak nazwać chcesz ten styl normal. No i byśmy tam wprowadzili nazwę. Albo auto-rename, czyli sam stworzy dla konfliktowego obiektu nazwę w ten sposób, że do istniejącej nazwy doda z tyłu gwiazdkę. Rozumiesz? Teraz użytkownik może powiedzieć: nie, tamten mnie nie interesuje. Użyj tego, co importujesz. Use new. I on wtedy tamten styl wyrzuci i podmieni go tym stylem normal. A użyj istniejącego, to po prostu nie zaimportuje tego stylu, tylko ten zachowa, który jest w dokumencie. Rozumiemy? W tym stanie. Ale użytkownik jeszcze może nie chcieć mieć kłopotów, bo my nie wiemy, ile konfliktów się nam pojawia.
Ale my bardzo ufamy temu dokumentowi, z którego coś importujemy. To jest dla nas ważne. Więc możemy najpierw, zanim podejmiemy decyzję, zaznaczyć repeat tą akcję, którą za chwilę wykonasz, powtórz dla wszystkich konfliktów i nie otwieraj mi okna. Bo tak, to co konflikt otworzy i użytkownik może podjąć. Importuj, nie importuj, zmień nazwę, coś. I my mówimy repeat, to zaznaczamy, my teraz i mówimy użyj nowego, use new. I on teraz już nas o nic nie zapytał i zobaczcie, co zrobił w naszym dokumencie oprawy. Ctrl 0. Było coś, co się nazywało przed chwilą wyroby poligraficzne, oprawy, tak? No to chciałeś, to masz. No to zrobił produkcja poligraficzna, bo nie patrzyłem na konflikty inne. Na stronie drugiej, przecież myśmy przed chwilą obrazki mieli. Wstawił stary obrazek i cały tekst. Tamten tekst. Tak sobie wymyśliłem. W związku z tym, no trzeba, no ten tekst zachowamy, bo tu się style przy okazji, znaczy tekst wyrzucimy, ale style już mamy, to się tym nie przejmujemy. W związku z tym idziemy na stronę pierwszą i niestety musimy powtórzyć podmianę obrazu. No tak trzeba zrobić. Czyli zaznaczamy obrazek, Ctrl E i z folderu ćwiczenie 2 wstawiamy oprawy photoshopowe. Idziemy na stronicę, Ctrl E i wstawiamy oprawy JPEG-owe. Dobrze. Nasz plik się nazywa jak? O Jezu, do którego ja to pliku zaimportowałem? Nie, no w dupie. Pomieszałem. Dobra, zaimportowałem. W porządku. O Jezu, layout zaimportowałem. No i dobrze zrobiłem. Dobra. Ten layout, tak prawdę mówiąc, bo tutaj nam nie zmienił, tak?
Coś tutaj jest teraz namieszane.
Są dwie zakładki. Zobaczcie, jest zakładka zaimportowanego layoutu, czyli niepotrzebnie wymienialiśmy obrazy, ale to i tak za chwilę to wywalimy.
A.
I jest layout 1.